W tym nagraniu dowiesz się, gdzie na stronie Oriflame znaleźć wszystkie materiały, z którymi każdy klubowicz powinien się zapoznać. Otwierając przeglądarkę internetową, tutaj zalecana jest przeglądarka Chrome, wpisujemy adres strony oriflame kropka p l, pojawi nam się strona główna i klikając na ikonkę ludzika w prawym górnym rogu, wpisujemy dane do logowania, login i hasło, które podawaliśmy przy rejestracji. Jeśli nie masz jeszcze konta w Oriflame, skontaktuj się ze mną, a pomogę Ci takie założyć. Pokaże nam się strona główna z aktualną ofertą dodatkową. Schodząc niżej mamy dostęp do wszystkich aktualności, a jeszcze niżej są, są zakładki z aktualnymi ofertami i programami, z których każdy klubowicz może skorzystać. Przesuwając te zakładki w stronę prawą, yy, mamy zakładkę aktualności katalogu siedemnastego, w którym są wszystkie oferty i programy w jednym miejscu. Klikamy w tą zakładkę i tutaj widzimy, że mamy mnóstwo materiałów, z którymi warto się zapoznać. Przede wszystkim mamy dostęp do aktualnego katalogu online i tu wszystkie oferty są w tym katalogu. Ale co ciekawe, mamy też dostęp do katalogu następnego, czyli już w tym momencie możemy się zapoznać, jaka oferta będzie w katalogu nowym. Jest też dostęp do gazetki Business and Beauty, katalogu siedemnastego i pierwszego. W tym magazynie sprawdzimy, jakie są najlepsze oferty katalogu obecnego, jakie mamy oferty tygodniowe, aktualne oferty dodatkowe, bonusy dla urody, programy związane z ofertą z katalogu. W obecnym katalogu znajdziemy również zimową wyprzedaż. Pobierając plik pokaże na, pokażą nam się produkty, które są na wyprzedaży. Również mamy dostęp do gazetki wyprzedażowej. Tutaj mamy dużo więcej produktów, które aktualnie są w ofertach dużo niższych niż poprzednio w katalogu. Schodząc niżej mamy programy i oferty wspierające sprzedaż. Jest też program Bonus dla Urody, który aktualny jest w katalogu siedemnastym. Tutaj realizując duże zamówienia możemy odbierać zestawy kosmetyków za grosze, a także różnego rodzaju gadżety, między innymi zegarek, gadżety do wyposażenia kuchni oraz mnóstwo kosmetyków, tak naprawdę za niecałe piętnaście złotych. Mamy również oferty związane z zestawami Novage. Polecając zestawy możemy odbierać między innymi tablet oraz kuferek w kolorze złotym za jeden złoty. Są też programy, które sprzyjają rozwojowi zespołów, a także programy, które zachęcają nowe osoby do założenia karty klubowej. Między innymi dla nowych klubowiczów jest program Witamy. W tym katalogu obowiązuje jeszcze taki, gdzie możemy odbierać zestawy kosmetyków, a także ekspres firmy Krups na kapsułki.
Dla osób, które już w Oriflame są dłużej, mamy też programy serii Zapraszaj, gdzie zapraszając nowe osoby do założenia takiej karty, można też odbierać samemu kosmetyki, ekspres do kawy, a także różne, w tym wypadku jest to trymer firmy Remington oraz ultrasoniczne urządzenie do peelingu lub zestaw zastawy stołowej. Są też przygotowane oferty dla osób, które przez kilka katalogów nie składały zamówień, więc tutaj, aby zachęcić takie osoby do złożenia zamówienia, firma przygotowuje również zestawy, które można odbierać za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Niżej mamy też przydatne narzędzia, z których możemy skorzystać. Między innymi są to kody na próbki zapachów oraz kremów, akcesoria Novage, a także niżej znajdziemy jeszcze cennik, który możemy otworzyć i tak naprawdę wydrukować, aby mieć wszystkie kody oraz produkty pod ręką. Do tej zakładki warto zaglądać co katalog i zapoznać się z bieżącymi informacjami, ponieważ co katalog te oferty się zmieniają, więc warto być na bieżąco ze wszystkimi aktualnościami obecnego katalogu.